Witajcie moi drodzy, dawno mnie tutaj nie było, ale to głównie za sprawą tego, że nie było żadnych ciekawych podróży, które były warte pokazania wam. Na początku czerwca udało nam się wyskoczyć do Sharm el-Sheikh, do Egiptu na dosłownie siedem dni, ale wakacje w formule All Excuse Me stwierdziłem, że nie będę tego wrzucał na kanał, a dzisiaj zabieram was do stolicy Węgier, czyli do Budapesztu. Przylecieliśmy tutaj Ryanairem, ponieważ Ryanair otworzył nowe połączenia i za dosłownie dwieście złotych można sobie dolecieć do Budapesztu. Oczywiście dwie strony, jest to koszt za osobę. Wysiedliśmy z lotniska, autobus S sto, czterdzieści minut drogi za dwadzieścia pięć złotych i jesteśmy w samym centrum miasta. Wynajęliśmy sobie apartament, spędzimy tutaj najbliższe pięć dni. Za cztery noce zapłaciliśmy tysiąc złotych i na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo dobrze. Także zostańcie ze mną, zostawcie po sobie ślad, możecie również zostawić subskrypcję i widzimy się już niebawem. Krótkie pokazanie, gdzie mieszkamy, zostawiliśmy swoje rzeczy, jest klimatyzacja i to jest spoko, bo w apartamencie naprawdę jest duszno. Jest takie duże dwuosobowe łóżko, mamy nawet telewizor, którego i tak oczywiście nie będziemy oglądać. Idziemy sobie dalej. Jest taka mini garderoba, jakieś pomieszczenie gospodarcze, suszarka na pranie, wszystko jest. W ogóle bardzo wysokie są tu sufity, na jakieś, myślę, wow, trzy i pół metra pewnie, czyli taka typowa kamienica. No idziemy dalej. Tutaj mamy kuchnię. No i to by było na tyle. Także uważam, że jak za tysiąc złotych na cztery noce w centrum Budapesztu, to naprawdę fajne miejsce.
Idziemy na wycieczkę?
Idziemy na wycieczkę. Tu jest Ewa. Zobaczcie, jaki mamy widok na patio, jak wychodzimy z apartamentu. Czas się ruszyć. Bardzo fajnie się siedziało, klimatyzacja, wszystko przyjemnie, ale czas coś pozwiedzać. Nasza kamienica z zewnątrz. Taka typowa, dość zwyczajna, ale naprawdę uważam, że mieszkanko jest całkiem przyjemne. Mieszkamy przy w sumie, no nie jest to może główna ulica, ale jest bardzo blisko Dunaju, więc wydaje mi się, że naprawdę lokalizacja jest fajna. Wyjdę na ulicę, pokażę wam, jak to wygląda. Z jednej strony, z drugiej strony, a my ruszamy na
Tam idziemy.
Wyspa Margaret, tak?
Tak, dokładnie. Idziemy tam.
Okejka, dobra, idziemy. Ewa, jaki ty masz dzisiaj wakacyjny outfit, taki do zwiedzania miasta.
Taki miejski.
Miejski taki. Polecam.
Ktoś musi znać się na mapach.
Tak, ktoś musi znać się na mapach, ja nagrywam, dużo gadam, e, mówię, gdzie idziemy, a Ewa nawiguje. Ile mamy drogi?
trzydzieści minut.
<laughs> Przed chwilą było czternaście, ale Ewa włączyła drogę dla aut.
Yy, bo dwa przecinek trzy kilometra.
No, to będzie szybciej, tak mi się wydaje przynajmniej.
Dokładnie.
Wyspa Margaret, pierwszy punkt naszej wycieczki, czyli Wyspa Małgorzaty w sumie, jakby po polsku to streścić. Powiem wam, nie wiem czemu, ale przypomina mi to trochę Pragę albo może Wiedeń, ale to są takie absolutnie pierwsze skojarzenia, więc jakby nie przyzwyczajajmy się do tego. To jest pierwszy raz, gdzie przekraczamy rzekę Dunaj i kierujemy się w stronę wyspy, którą widzicie po mojej prawej stronie, czyli Wyspa Małgorzaty. Ciekawostka jest taka, że Budapeszt, chociaż nazwa wskazuje inaczej, nie powstał z dwóch miast, powstał z trzech miast, czyli z Budy, Obudy i z Pesztu. Buda i Obuda po jednej stronie Dunaju, Peszt po drugiej stronie. Połączenie nastąpiło w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim, ale o tym jeszcze pewnie będziemy rozmawiać. Jakie plany na dzisiaj? No, po pierwsze Wyspa Margaret. Będziemy poruszać się w miarę blisko naszego e, noclegu. Wracamy tak na pół godziny po godzinie osiemnastej. No i od godziny dziewiętnastej wypływamy, chociaż to bardzo dumnie brzmi, w taki rejs, który będzie trwał jakieś siedemdziesiąt pięć minut wzdłuż Dunaju do półtora godziny. I będziemy patrzeć sobie na pięknie oświetlony Budapeszt. Swoją drogą ja już raz miałem okazję być w Budapeszcie, ale to było dosłownie kilka godzin, więc za wiele z tego nie wyciągnąłem. No i to było ładnych parę lat temu, a konkretnie chyba z siedem. Także trochę czasu minęło. Co się zmieniło? No na pewno wydaje mi się, że ceny. Jeżeli komuś się wydaje, że Budapeszt jest tanim miastem, no to niestety te czasy już minęły. Ceny są takie, umówmy się, w restauracjach warszawskie i to tak zdecydowanie warszawskie. W marketach to zależy, oczywiście to jest mocne generalizowanie, natomiast część produktów jest tańsza, część jest znacząco droższa niż w Polsce, ale czasy, gdzie Budapeszt był tanim miastem, no niestety już się dawno skończyły.
Dla tych, którym nie chce się chodzić, są takie opcje jak wypożyczenie rowerka czteroosobowego na godzinę, żeby pojechać sobie wzdłuż wyspy Margaret i wrócić, i za godzinę płacicie osiemdziesiąt pięć złotych, co uważam, że jest trochę abstrakcyjną ceną i zdecydowanie wolimy sobie nabijać kroki. Doszliśmy do fontanny, którą zaraz wam pokażę, i jest rozpiska i mniej więcej co godzinę od jedenastej do dwudziestej pierwszej jest jakaś muzyka, jest cała ścieżka dźwiękowa rozpisana i zobaczymy, co będzie działo się z tą fontanną. Posłuchajcie tej piosenki, czy komuś nie przypomina to Mam tę moc? Zaraz będzie refren, to wtedy nagram wam refren i myślę, że to jest dokładnie to. Wyspa Małgorzaty to bardzo dobre miejsce, żeby uciec od zgiełku miasta. Ogromny teren, mnóstwo zieleni, kwiatów, szerokie ścieżki, wyjątkowa czystość. Jest gdzie posiedzieć, czy to na ławce, czy na kocu pod drzewem. Znajdziecie tu także ogród japoński, basen Palatinus, korty tenisowe, bieżnie i boiska sportowe. Dla miłośników historii mamy ruiny średniowiecznych klasztorów dominikanek oraz secesyjną wieżę ciśnień z początku dwudziestego wieku. Są miejsca, gdzie można zjeść zarówno restauracje, jak i wolno stojące budki. Fajnie, ale obiektywnie stwierdzam, że w Budapeszcie jest jednak sporo ciekawszych miejsc. Przyznam szczerze, że to jest bardzo fajny park, to jest miła alternatywa od takich zatłoczonych ulic Budapesztu. Swoją drogą Budapeszt, wydawać by się mogło, że to nie jest duże miasto, a jednak prawie dwa miliony mieszkańców, także no jest gdzie chodzić, jest co zwiedzać, jest co oglądać, bardzo dużo muzeów, e, bardzo dużo takich imprezowych dzielnic, także całkiem spoko. Jakie mamy plany na dzisiejszy wieczór? No myślę, że za niedługo będziemy wracać do naszego apartamentu i o godzinie dziewiętnastej mamy rejs po Dunaju. Potrwa to, tak jak wspomniałem, półtora godziny. Będziemy sobie pić prosecco i pić aperole, dobre rzeczy. Jeszcze na pewno coś zjemy, ale już pewnie w apartamencie. No i oczywiście wieczorem wybierzemy się na jakąś dobrą kolację. Wróciliśmy z powrotem nad rzekę Dunaj i to, co widzicie za nami, to jest parlament, do którego na pewno jeszcze wejdzie-, wejdziemy, także teraz wam tego nie nagrywamy, ale obiecujemy, bo mamy kupione bilety, że znajdziemy się w środku, także zobaczcie, jak to wygląda i jest przepięknie oświetlony nocą, to akurat pamiętam, także to wam na pewno też wrzucę. No i zaczęło, zaczęło wiać.
Wiać. I się zrobiło chłodniej.
A jak jest wiatr, to wiadomo, że nawet jak jest ciepło, to jest zimno.
To jest zimno.
Idziemy?
Tak. To możesz zrobić zdjęcia.
Dużo w Budapeszcie jest takich sklepów właśnie jak ten i zobaczcie, trafiliśmy na okładkę Bravo. Kto to pamięta? Powiedzcie mi, roczniki dziewięćdziesiąt plus. Bravo z Willem Smithem na okładce, jest też Ricky Martin. Nie ma to jak wiedzieć, o której się powinno być na miejscu i być prawie spóźnionym, więc pędzimy na nasz rejs po Dunaju. Pokazuje nam osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć, a o dziewiętnastej odpływa statek, także musimy mocno przyspieszyć. No, ja myślę, że to już starczy tego nagrywania na ten moment i widzimy się pewnie na statku, jak dotrzemy na czas oczywiście. No i cudownie, okazało się, że to jest nasz statek, także czekamy w kolejce, wbijamy do środka, dwie godziny rejsu, zapowiada się super zabawa. Opłyniemy cały Dunaj w tą i z powrotem. Prosecco, Aperol, zachód słońca, nie może być nic lepszego. Jesteśmy na pokładzie i już na starcie przywitali nas pełnoprawnie kieliszkiem Prosecco. O, proszę bardzo, wyostrzone. No i zabieramy się za rejsowanie. No widzę właśnie. Cheers! Z rejsami po Dunaju polecamy uważać. My mieliśmy szczęście i nasz statek był nowoczesny i komfortowy, ale mijaliśmy wiele zdecydowanie gorszych opcji. Jak zawsze trzeba czytać opinie i najlepiej kupować bilety online. Rejsy trwają na ogół od czterdziestu pięciu minut do nawet trzech czterech godzin. Macie mnóstwo opcji. Na jednych przepłyniecie się łódką i będziecie mieli nadzieję, że dopłyniecie z powrotem, a na drugich zjecie kilkudaniową kolację w towarzystwie lampki słynnego węgierskiego wina. My postawiliśmy na Prosecco i Aperole, ale oczywiście wybór należy do Was. Rejs to także doskonała okazja, aby pierwszego dnia pobytu zobaczyć miasto i zaplanować strategiczne punkty, które będziecie chcieli odwiedzić. Jest idealnie, bo bardzo wiele ikonicznych punktów Budapesztu ulokowanych jest właśnie nad brzegami Dunaju. No i na końcu cena. sto pięć złotych za osobę, co wydaje się być bardzo rozsądne. Dobrze, zostawiam Was z widokami i wracam do mojego Aperola. Wasze zdrowie.
I'm on my way, yeah. I'm on my way up. I'm on my way up. I'm on my way, yeah. I cannot recall, but the writing's on the wall. They're calling my name out, it's my only way Out, was I ever here at all? When you call me in the morning, when you're looking for a sign, it'll come without a warning. I can tell you what you'll find. I'm on my way up. I'm on my way up. I'm on my way up. I'm on my way, yeah. I'm on my way up. I'm on my way up. I'm on my way, yeah.
Ile tam jest ludzi na zewnątrz, a to już tak chłodno się zrobiło.
No, dużo. No i jesteśmy na miejscu. Miejsce nazywa się Mazel Tov. Jest to jedna z najbardziej popularnych restauracji w Budapeszcie. Ponad trzydzieści tysięcy pozytywnych opinii, także mamy duże oczekiwania. Miejsce raczej zdecydowanie z tych droższych. Zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt złotych, natomiast ponad czterdzieści tysięcy opinii na Google, nie mogę okłamać. Jedzenie było bardzo dobre, ale było dość kosztowne, także no z tym trzeba się tutaj liczyć. Także Mazel Tov polecamy, ale tanio nie będzie. Wracamy do naszego apartamentu. Jutro o godzinie dziewiątej mamy zwiedzanko, także wstajemy z rana, wracamy do Was i mam nadzieję, że będzie fajnie. Budapeszt jak na ten moment na wielki plus, także bardzo mocno pozdrawiamy. Witajcie moi drodzy, dzień drugi naszych zmagań w Budapeszcie. Narysowaliśmy sobie dzisiaj dość mocny plan, czyli mamy jakieś pięć atrakcji do zwiedzenia. Zapowiada się całkiem spoko. Zaczynamy od Bazyliki Świętego Stefana. Następnie będzie Cinema Mystica. To jeszcze zobaczycie. Będzie Wzgórze Gellerta. Później udamy się na Basztę Rybacką.
No i zakończymy to wszystko wyspą Małgorzaty, którą widzieliście już wczoraj. No i wrócimy do naszego apartamentu, a wieczorem planujemy odwiedzić Tiki Bar. Bardzo ciekawe miejsce, dobrze oceniane, także stwierdziliśmy, że powinniśmy zobaczyć je również. I tak wygląda plan na dzisiaj. Swoją drogą mamy bardzo dobrą pogodę. Aktualnie jest jakieś dwadzieścia cztery stopnie. Wczoraj było dość porównywalnie, więc jak na zwiedzanie betonowego miasta, to wydaje się, że warunki są idealne, ale już jutro dwadzieścia osiem stopni, pojutrze trzydzieści i w dniu odjazdu trzydzieści dwa, więc będzie jednak gorzej. Zaczynamy od Monstera, żeby dodać sobie energii na spacerek.
Dzięki.
Swoją drogą waluta węgierska to jest forint. No i bardzo fajnie on się przelicza, bo tysiąc forintów to jest dziesięć złotych i sześćdziesiąt groszy, więc dla uproszczenia wystarczy sobie wsadzić przecinek po dwóch ostatnich zerach, więc tysiąc forintów to będzie dziesięć złotych, a dziesięć tysięcy forintów to sto złotych. Także bardzo łatwo jest to przeliczyć. Za mną pierwsze miejsce, które chcemy zobaczyć w dniu dzisiejszym, jest to Bazylika Świętego Stefana, czyli największy obiekt sakralny w Budapeszcie. Może pomieścić jakieś osiem i pół tysiąca wiernych. My kupiliśmy sobie bilety przez aplikację Get Your Guide, którą jak zawsze bardzo Wam polecam, bo jest naprawdę bardzo łatwa w obsłudze i znajdziecie tam po prostu wstęp do wszystkich miejsc, które warto zobaczyć, szczególnie w Europie. A my planujemy się dostać o tutaj na samą górę, czyli na tarasy i zobaczyć sobie panoramę całego Budapesztu. Zapraszamy. Tak wygląda plac przed samą bazyliką. Jest oczywiście dużo miejsc, gdzie możecie sobie usiąść, wypić kawkę z widokiem. Całkiem spoko. Bilety załatwione?
Tak, mam bilety. Proszę.
To super, wchodzimy do środka.
Tak.
Jednak zanim bazylika, to jeszcze zdecydowaliśmy się na kawkę i na takie właśnie oto bardzo dobre mafiny. Mafina pistacjowa, mafina z nutellą w środku, zapowiada się niezła śpiączka insulinowa. Święty Stefan był pierwszym królem Węgier i kluczową postacią w historii kraju. Doprowadził on do chrystianizacji Węgrów i ustanowił ich państwowość w jedenastym wieku. Uważa się go za ojca założyciela państwa węgierskiego, a jego korona, znana jako Święta Korona Węgierska, jest jednym z najważniejszych symboli narodowych. Budowę poświęconej mu katedry rozpoczęto w połowie dziewiętnastego wieku i trwała ona ponad pół wieku. To była prawdziwa budowlana epopeja. W pewnym momencie, gdy pierwotny architekt już nie żył, a pracę prowadził jego następca, kopuła zawaliła się w spektakularny sposób. Trzeba było zaczynać od nowa, co opóźniło wszystko o wiele lat. To pokazuje skalę wyzwań, z jakimi mierzyli się ówcześni architekci. Ostatecznie katedra została ukończona w tysiąc dziewięćset piątym roku, stając się symbolem węgierskiej wytrwałości.
Katedra na pierwszy rzut oka olśniewa klasyczną elegancją. Jej fasada to hołd dla starożytnych wzorców, symetrii i porządku. Ale kiedy spojrzycie na kopułę, zobaczycie renesansową finezję. To naprawdę wyjątkowe połączenie, które sprawia, że budowla jest jedyna w swoim rodzaju. Ale prawdziwe skarby kryją się dopiero w środku. To tu, w specjalnej kaplicy, przechowywana jest święta prawica świętego Stefana. Tak, to zmumifikowana dłoń samego króla Stefana, otoczona niezwykłym kultem. Co roku dwudziestego sierpnia, w Dniu Narodowego Święta, relikwia jest niesiona w uroczystej procesji, a tysiące ludzi z całego kraju przyjeżdża, by ją zobaczyć. Katedra mierzy dokładnie dziewięćdziesiąt sześć metrów i nie jest to przypadek, bo dokładnie taką samą wysokość ma gmach parlamentu. Chodziło o symboliczne zrównanie władzy świeckiej i duchowej, a liczba dziewięćdziesiąt sześć odnosi się do roku osiemset dziewięćdziesiątego szóstego, kiedy to Madziarowie przybyli na tereny dzisiejszych Węgier. Prawda, że to fantastyczny ukłon w stronę historii?
Takie zawijasy.
No i jak tam kondycja?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. <laughs> Możemy dłużej nie rozmawiać?
Zobaczcie sobie, że nad jedną kopułą, którą widzieliście z dołu, jest jeszcze druga kopuła. No jesteśmy już na samej górze, przepiękne widoki na całą panoramę Budapesztu. Jeżeli kiedykolwiek będziecie tutaj, to polecamy naprawdę Bazylika Świętego Stefana. Warto zobaczyć od środka, ale warto również wejść na górę. Bardzo mocno polecamy, bo naprawdę to, co zobaczycie u góry, tak jak widzicie, widoki są niesamowite. Bazylika Świętego Stefana już jest za nami, a teraz kierujemy się do Cinema Mystica. Jest to taki nieoczywisty punkt na mapie Budapesztu, ale jak go zobaczyłem, stwierdziłem, że fajnie będzie zobaczyć, co jest w środku. No i tutaj generalnie chodzi o taką grę świateł, muzyki. Będą to różnego rodzaju obrazy przedstawiane tylko i wyłącznie światłem, także zapowiada się ciekawie. Mamy tam dwadzieścia minut drogi. No i lecimy.
To akurat kojarzę z mojego ostatniego pobytu w Budapeszcie. Jest to Diabelski Młyn w centrum miasta. Można sobie również zobaczyć panoramę. Co prawda akurat teraz się nie porusza, ale wydaje mi się, że normalnie działa. I jest położony pośrodku takiego bardzo fajnego parku. Również sobie tutaj przysiedliśmy na ławeczce. Zregenerowaliśmy siły i idziemy dalej. Zamiast przypinać kłódki do mostów, można sobie przypiąć po prostu przy drzewie do takiego stelaża. No i całkiem spoko. Ceny biletów za przejazd, czyli standardowy bilet kosztuje jakieś pięćdziesiąt złotych, a małe karmozjady mniej więcej dwadzieścia dziewięć trzydzieści złotych. Także no nie jest super tanio, no ale jakby czego się spodziewać. Dobrze, teraz stwierdziliśmy, że wejdziemy sobie na coś, co nazywa się Fashion Street w Budapeszcie, czyli najprawdopodobniej ulica z drogimi sklepami. Ale ładnie tutaj jest, naprawdę. Powiem wam szczerze, że Budapeszt robi wrażenie. I to nie tylko tak, że centrum, ale ogólnie. No już się zaczyna sklep Hugo Bossa, Tommy Hilfiger. A przyjdziemy się tą ulicą, czemu by nie. Kilka razy odbiliśmy w różnych kierunkach, ale jesteśmy Cinema Mystica, wbijamy do środka. Myślę, że zejdzie nam tam jakąś godzinę maksymalnie, a później kierujemy się, tak mi się przynajmniej wydaje, na wzgórze Gellerta.